Witam, jestem Patryk, witam Was w nietypowym materiale, bo ogłaszam konkurs na serwerze Brodaci.net pod serwer Legacy, czyli Old PvP. Do wygrania będą itemy o wartości przynajmniej 10 staków włosów, czyli o czym mówię. Do wygrania będą tylko i wyłącznie itemy na podserwerze Legacy Old PvP. Konkurs będzie polegał na tym, że w komentarzu pod tym filmem, który teraz oglądacie, piszecie numer od 1 do 50 plus nick i czekacie na rozwiązanie konkursu. Itemy mianowicie są takie jak wszystkie itemy, które można było zdobyć w Epic Case'ie, plus Ocean, plus na pewno jest podpis Purposa, podpis młoteczki, dwa wyrwi kamienie, na pewno jest do wygrania smoczy miecz, jakieś włosy, pełno różowych itemów i czerwonych, prawie cała kolekcja oprócz niebieskich. Niebieskich itemów są chyba 4, plus jest jedna pusta skrzynia. Wygranych osób będzie 5. Plus do tego wybiorę na odcinku rozwiązującym wybiorę 5 osób, plus do tego będziecie mieli tydzień na odebranie nagród. Kontakt ze mną będzie przez tylko i wyłącznie albo przez komentarz, albo przez link do Facebooka, który znajdziecie na głównej stronie w rogu, na stronie kanału mojego w rogu, albo dam link w opisie i tam trzeba będzie się zgłosić i kiedy będziecie mogli to odebrać. Zasada też jest taka, że jeśli będą dwie wygrane osoby z takim samym numerem, to pierwsza osoba wylosowana z tym samym numerem będzie podniesiona numer wyżej, czyli na przykład wybierzecie numer 38 i druga osoba będzie miała taki sam, a zostaliście pierwsi wylosowani z tym numerem, to numer podnoszony jest o 1, czyli było 39, to będzie 40 powiedzmy, takie coś. Plus do tego mogę powiedzieć, że Itemy są warte zachodu, bo między innymi jest do wygrania smoczy miecz, który jest wart przynajmniej ze 300 włosów. Są do wygrania dwa wyrwi kamienie. W niektórych skrzyniach są podwójne itemy, jak i takie dosyć warte dużo itemy. Czemu robię taki konkurs? Bo nie gram na Legacy i ta kolekcja mi jest zbędna. Bo ta kolekcja wystarczy mi do tego, by zrobić kilka takich konkursów i myślę, że raczej zrobię takie konkursy kilka, ale to jest pierwszy konkurs. Większość takich zasad to jest po prostu piszecie numer od 1 do 50 ze swoim nickiem, plus do tego czekacie na materiał, który powinien pojawić się do końca następnego tygodnia, czyli jakoś powiedzmy piątek, sobota, niedziela powinien pojawić się materiał, albo wcześniej nawet, jeśli komentarzy będzie dużo. Plus do tego będę ogłaszał ten konkurs jeszcze na wszystkich podserwerach, napiszę tam po dwa razy powiedzmy ogłoszenie i tyle. Wszelkie jakieś pytania możecie pisać na Facebooku lub po prostu pod tym filmem raczej nie. Tylko na Facebooku, jeśli macie jakieś większe pytania. Z mojej strony to tyle. Lajkujcie, nie subujcie. To jest bardzo ważne, żebyście nie subowali, bo ja nie prowadzę kanału i nie chcę przekroczyć 1000 subskrypcji, bo po prostu nie chcę. Cześć.